Spójrzmy na podpunkt A. Tutaj czwórkę chcemy podnieść do potęgi minus drugiej, czyli pierwsza rzecz, jaką zrobimy, no to pozbędziemy się tutaj tego minusa z wykładnika. Czyli najpierw może sobie zapiszmy, że 4 to będą 4 pierwsze, no bo pamiętajcie, że kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia. 4 podzielić przez 1 to nadal 4, no i jeszcze do potęgi minus drugiej. No i teraz, żeby zniknął nam tutaj ten minus z wykładnika, to musimy zapisać odwrotność tej liczby, którą mamy w podstawie. Odwrotność to oznacza, że zamieniamy miejscami licznik z wykładnikiem, czyli zamiast 4 pierwszych otrzymamy 1 czwartą i wówczas już do potęgi drugiej. No i 1 czwarta do kwadratu, no to w przypadku ułamka zwykłego podnosimy i licznik i mianownik do drugiej potęgi. 1 do kwadratu to 1, 4 do kwadratu to 4 razy 4, czyli 16. Podobnie tutaj 5 to będzie 5 pierwszych do potęgi minus czwartej. Odwracamy, czyli mamy 1 piątą do potęgi czwartej. 1 do czwartej potęgi to 1, a 5 do potęgi czwartej to będzie 5 razy 5 25, 125, 625. Oczywiście tego tak bardzo dokładnie rozpisywać nie musicie. Gdy mamy szóstkę, no to odwrotnością szóstki będzie 1 szósta. Czyli od razu możemy sobie zapisać, że mamy 1 szóstą, wówczas już do potęgi trzeciej. 1 do sześcianu to 1, 6 razy 6 to 36, razy 6 216. No i podpunkt D. Zamiast dziewiątki napiszemy jej odwrotność, czyli 1 dziewiątą. Wówczas podnieśmy ją już do potęgi trzeciej, czyli 1 do sześcianu to 1, no 9 do potęgi trzeciej może sobie obliczmy. Mamy 9 razy 9 razy 9, czyli 729. Przykład z podpunktu E zobaczmy. Tutaj co prawda mamy liczbę ujemną, natomiast no, generalnie za dużo to nam na razie nie zmienia. Może zróbmy te dwa pierwsze przykłady tak krok po kroku. Czyli minus 4 to minus 4 pierwsze do potęgi minus pierwszej. No i teraz, żeby się pozbyć tego minusa, to zapisujemy odwrotność tej liczby. No ale liczba odwrotna nie będzie miała przeciwnego znaku, czyli odwrotna liczba do minus 4 pierwszych to minus 1 czwarta. No i tą minus 1 czwartą podnosimy wówczas już do potęgi pierwszej, czyli otrzymamy minus 1 czwartą.
Tutaj minus 5 do potęgi minus drugiej, czyli minus 5 to minus 5 pierwszych do potęgi minus drugiej. Odwrotność tej liczby zapisujemy, czyli mamy minus 1 piątą do potęgi drugiej. No i teraz, jeżeli liczbę ujemną podnosimy do wykładnika parzystego, no to wynik będzie dodatni. Tutaj zauważcie liczbę ujemną podnosiliśmy do wykładnika nieparzystego, no bo jedynka jest liczbą nieparzystą, czyli wynik był ujemny, tu wynik będzie dodatni. 1 do kwadratu to 1, 5 do kwadratu to 25. No i dwa ostatnie przykłady, no to może już od razu. Zapiszmy odwrotność minus dwójki, to będzie minus 1 druga, wówczas już do potęgi czwartej. Liczbę ujemną podnosimy do wykładnika parzystego, czyli wynik będzie dodatni. 1 do potęgi czwartej to 1, 2 do potęgi czwartej, no to 2 razy 2 4, razy 2 8, no i jeszcze razy 2 to będzie 16. Tutaj odwrotność minus 3 to minus 1 trzecia do potęgi piątej. I teraz liczbę ujemną podnosimy do wykładnika nieparzystego, czyli wynik jest ujemny. 1 do potęgi piątej to 1, 3 do piątej, no to 3 razy 3 9, 27, 81 i jeszcze razy 3 to 243. No i tak jak mówiłam, wynik musi być ujemny.